Pracuję w firmie, która jest blisko związana z przemysłem wydobycia, wydobycia ropy naftowej. Zajmujemy się e, szeroko pojętym nadzorem nad, nad remontami platform wiertniczych, które zarówno stoją w stoczniach, albo i gdzieś, gdzieś e, na morzach no, pracujących. Jest to przemysł, który, który w głównej mierze przyczynia się do, do dosyć poważnych katastrof, katastrof ekologicznych. Ale zawsze są jakieś, jakieś względy finansowe. Na przykład to jest to, jest to najłatwiejsze, najłatwiejsze wytłumaczenie. Pracuje się dla pieniędzy. Trzeba by, trzeba by podejść, tak mi się w tej chwili wydaje, że może trzeba e, przestać podchodzić do niektórych spraw przez pryzmat pieniędzy, a spojrzeć na to przez pryzmat odpowiedzialności społecznej na przykład.
Dzwonię, żeby ci powiedzieć, że powinieneś zacząć powoli pakować plecak, bo pojedziemy w trasę.
Mhm. Żartujesz.
Nie.
<laughs> O kurde. Super. Gdzie jedziemy?
No właśnie jeszcze nie wiem gdzie, bo debatowaliśmy bardzo długo o tej finałowej dziesiątce i wybraliśmy twoje zgłoszenie głównie dlatego, że łączy z jednej strony osobistą motywację, ale z drugiej strony łączy ją z, z bardzo uniwersalnym generalnie problemem, który dotyczy nas wszystkich, czyli z ochroną środowiska i z odpowiedzialnymi decyzjami, które możemy podejmować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wykonujesz pracę, jaką wykonujesz. Pracujesz w przemyśle paliwowym, wydobywczym. Sam widzisz, że to nie, może niekoniecznie jest tak fantastyczna i bezkosztowa sprawa, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Sam masz z tym związane różne no, wewnętrzne problemy, powiedzmy, wewnętrzne wątpliwości. Myślisz o różnych decyzjach i stwierdziliśmy, że pokażemy ci parę miejsc albo jedno, żebyś mógł spojrzeć na ten problem z zupełnie innej perspektywy i będziesz mógł wtedy może bardziej świadomie różne decyzje w swoim życiu podejmować. Więc gdzie pojedziemy? Jeszcze nie wiem. No muszę się dobrze przyjrzeć temu, co możemy zrobić.
Okej. Mhm.
Podejrzewam, że albo do Ameryki Południowej, albo do Afryki. Pewnie do Afryki Centralnej. Może pojedziemy do, do Wirungi, to jest duży park narodowy w Kongu, w Demokratycznej Republice Konga, do której niedawno próbowała wejść olbrzymia firma naftowa i były podjęte próby, żeby zamienić gigantyczny rezerwat ochrony przyrody w no, wielkie pole naftowe.
Mhm. Tak.
Albo polecimy może, nie wiem, do Rwandy, oglądać goryle górskie. No, cokolwiek to ci pozwoli spojrzeć na ten problem, z którym się zgłosiłeś z trochę innej perspektywy.
<laughs> Super. <laughs> Okej. Przepraszam cię, ale nie mogę się opanować. <laughs>
<laughs> Zastanawiam się, czy jesteś świadomy tego, jakby co się będzie dalej działo z, jakby z twoją osobą i z, i z tym projektem, bo na pewno będzie go śledzić mnóstwo ludzi i będzie ci potem patrzeć na ręce, zwłaszcza jakie decyzje będziesz podejmował dalej.
Mhm.
Jesteś na to gotowy?
Na, na pewno, co mogę powiedzieć teraz, to to, że jeżeli, jeżeli to spowoduje jakąkolwiek zmianę w moim życiu, to spowoduje jednocześnie zmianę w życiu trzech osób łącznie, bo nie odpowiadam tylko za siebie. Więc, więc tutaj będzie, będzie jakaś reakcja łańcuchowa. A czy jestem gotowy? Jeżeli, jeżeli się zgłosiłem, uważam siebie za odpowiedzialnego człowieka, jeżeli zgłosiłem się do tego, do tego projektu, to jestem na to gotowy.
Dobrze.